Witam Was w kolejnym odcinku z FIFA 23 na moim kanale. W dzisiejszym materiale otworzymy m.in. paczkę z ikoną, paczkę z hero i na przykład nagrody za FUT Champions, więc będzie dużo paczek. Zostaw suba oraz łapkę w górę. I przepraszam, że nie było odcinków, ale miałem urodziny i też nie miałem czasu, żeby nagrywać. Już wracamy z regularnością. Jutro będzie odcinek z karierki. A teraz lecimy z paczuszkami. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie nagrodę za FUT Champions. Wbiłem 9 winów, czyli bilans 9-5 w sumie zrobiłem, bo 6 ostatnich meczów oddałem. Zobaczymy, mamy dwa piki do wyboru oraz trzy paczuszki. Miejmy nadzieję, że coś odda. Lecimy z pierwszym pikiem. O, niestety tylko Marco Reus albo Busquets, to wezmę Busquetsa. Drugi pik, o to już lepiej, Donnarumma lub Ruben Dias. Niestety te piki takie sobie. Wiadomo, foderek jest, ale za 6 minut w poprzednim FUT Champions trafiłem 90 i 91 overalla, więc lepiej. Ale może paczki oddadzą. Paczka za 50 tysięcy, tylko ekrany. Anglia to raczej nic dobrego, chociaż Tomori może jeszcze coś będzie warty, więc zobaczmy. Tak, on jest na duplikacie, tu te piki sobie szybko przeminiemy. Dajcie znać, czy udało wam się uzbierać już wymaganą liczbę tych kart, żeby mieć najlepszą nagrodę, jak wam te karty znikną, czyli tam 700 ileś trzeba tych kart zdobyć, już nie pamiętam ile dokładnie. Ja już to wykonałem, więc tak naprawdę te czerwone karty mnie już nie obchodzą, bo są słabe, no i niepotrzebne w sumie nikomu, ale zobaczmy teraz tą paczkę. Bez ekranów. Paczka 83 plus bez ekranu. No jest oczywiście Suarez, ale ta paczka jest dramatyczna. Mam nadzieję, że paczka za 100 tysięcy odda. O, i mamy tą specjalną kartę, żeby tylko coś dobrego. Francja, nie wiem kto to, Giroud ok. Staty ma takie sobie, nie wiem ile kosztuje, pewnie z 70 tysięcy, 60. Za chwilę się przekonamy. No 50 tysięcy pewnie się sprzeda, więc w sumie nie najgorzej, ale zobaczmy teraz, pokażę wam paczkę ze sklepu za 25 tysięcy, niewymienna. Dokładnie nie wiem, jakie tam są karty, ale zobaczymy zawartość tej paczki. Mamy walkoucik, masz jakieś Mbappe, NBP, no niestety nie mamy Kambe. Jest Jan Oblak. Dobra, fajna zawartość w sumie, jak za 25 tysięcy. Zobaczymy jeszcze może z tych pików coś odda. W pierwszym piku nic, a drugim... Oj, oj, Neymarek wpadł, no to piękny zmiennik będzie na FUT Champions i tak dalej, do stycznia się nim pogra. Fajny trafik, że w końcu coś z tych kart oddało, a tutaj zobaczcie, jaka fajna karta jest w zadaniach, bardzo polecam ją zrobić, Dawida. Nie grałem nim jeszcze, ale naprawdę staty ma kosmiczne jak na kartę za darmo i dla początkujących graczy tym bardziej polecam zrobić tę kartę, bo jest naprawdę przyzwoita, 5 słabszej nogi, gwiazdek, strzał fałszem, naprawdę świetna karta. Otwórzmy teraz drugą niewymienną paczkę za 25 tysięcy ze sklepu, mam idealnie wyliczone, także miejmy nadzieję, że odda coś. Nie wiem na co liczę, no na foderki przede wszystkim. Paczka 25 tysięcy, tam jest żetonik też do tych swapów. O, mamy ekrany.
A to jednak ekran tylko walkout, więc Robertson duplikacik wpadł, ale przepalę go teraz na paczkę z hero, także trzymajcie kciuki, żeby oddała paczka z hero. Ostatnie hero było takie słabe, chociaż Di Natale wpadł, ale zobaczymy. Tym razem to jest tylko World Cup karta. Walkout musi być. Flaga dramatyczna. Jest to Dempsey. Do zapomnienia ta paczka. Jeszcze mam do otwarcia na przykład paczkę z ikoną. Miejmy nadzieję, że ona odda. Trzymajcie kciuki. Oczywiście tutaj wam zabluruję, otworzymy sobie po narodowości, żeby były emocje. Ja nie widzę, wy nie widzicie, co tutaj jest w tym momencie. Miejmy, karta już jest w klubie, więc możemy przejść do szukania. Pójdę od razu do tych najlepszych narodowości, żeby się już nie bawić z tymi słabszymi. Argentyna, na szczęście nie jest to Argentyna, bo nikogo dobrego nie może mieć. Anglia, uff, tym razem nie Anglia, bo już Ian Wright mnie dwa razy prześladował. Niemcy, niestety nie jest to ani Matthäus, ani Müller na przykład. Hiszpania, Butragueño, nie jest to Butragueño. Portugalia, Eusebiusz, nie jest to Eusebiusz. Włoch, Maldini, nie, Di Natale tylko tutaj sobie był. Holandia dużo dobry, ajajaj, już myślałem, że zawał miałem, że to Cruyff, ale niestety nie jest to Cruyff. Francja, Petit już jest u nas w klubie. Brazylia, jest to Brazylia, jest to Kaka. Karta, mieszane uczucia mam, w tamtej Fifie go trafiłem. Był taki sobie, ale na pewno można potestować. Dziękuję za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że się podobało. Zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć! Bang!